Zobacz, jak się zima kłania. Biały z białym się przegania, a na śniegu mroźny wiatr pozostawił wspomnień ślad. Sypnął śniegiem przeszły czas, aby tu poszukać nas, lecz go przegnał teraźniejszy, który jest najokrutniejszy, bo w nim brak ze sobą nas. I sprawdziły się me sny, że ten czas cię skradnie mi.